Marszałek Senatu Республіки Польща Małgorzata Kidawa-Błońska разом з делегацією. Прошу привітати. Дякуємо. Dziękujemy bardzo. Шановні народні депутати України, до слова на трибуну Верховної Ради України запрошується маршалок Сенату Республіки Польща Małgorzata Kidawa-Błońska. Прошу привітати.
Szanowny Panie Przewodniczący, drogi Rusłanie, szanowni członkowie Rady Najwyższej, drodzy przyjaciele. Pamiętam jak dziś czwartek, 24 lutego 2022 roku. Na zawsze pozostanie w mojej pamięci jako dzień ogromnej tragedii, dzień, w którym Rosja rozpętała brutalną inwazję na Ukrainę. To nie był jednak początek tej agresji, bo przecież ona trwa już 10 lat. Od 821 dni Rosja używa zmasowanej siły militarnej przeciwko suwerennemu, europejskiemu państwu. Popełnia zbrodnie wojenne i dopuszcza się okrucieństw wobec ukraińskiej ludności cywilnej. Te dni diametralnie zmieniły sytuację Ukrainy i całej Europy. Tragedia Ukrainy jest także tragedią Polski, bo my opłakujemy każde wasze życie i każde wasze cierpienie. Ponieważ od wieków żyjemy bardzo blisko siebie, wiemy doskonale, że to cierpienie zadane jest przez tego samego wroga. To samo barbarzyństwo, barbarzyństwo Kremla, spadło na naród ukraiński tak jak kiedyś na naród polski. Jestem tu dzisiaj z Państwem, bym powiedzieć o tym, co nas łączy, o przyjaźni polsko-ukraińskiej. Wierzymy w nią i ją praktykujemy, ale wiemy też doskonale, że nic nie jest dane raz na zawsze. Naszą przyjaźń musimy chronić przed nieufnością, szczególnie teraz, kiedy tę nieufność próbuje nam zaszczepić nasz wspólny wróg Rosja.
Putin wie doskonale, tak jak przed nim wiedział to Stalin i rosyjscy carowie, że Ukraina i Polska, kiedy działają wspólnie, są nie do pokonania. Jedynie wtedy, kiedy naszemu wspólnemu wrogowi uda się zasiać w nas nieufność, Polska i Ukraina staje przed wielką próbą. Bo nie ma wolnej Ukrainy bez niepodległej Polski i nie ma wolnej Polski bez niepodległej Ukrainy. Te słowa zostały wypowiedziane w 1920 roku przez ówczesnego polskiego wicepremiera Ignacego Daszyńskiego. Także wtedy próbowaliśmy sobie wzajemnie pomóc. Ale kiedy nie zdołaliśmy tamtej Rosji pokonać, najpierw przestała istnieć suwerenna Ukraina, a potem przestała istnieć suwerenna Polska. Oba nasze narody przeżyły niewypowiedzialne tragedie. Polsko-ukraińskie relacje to wyzwanie na dzisiaj, to praca, którą wykonują nasi politycy, parlamentarzyści, dyplomaci, nasi historycy, przedsiębiorcy, ale polsko-ukraińska przyjaźń to także zadania dla naszych szkół, uniwersytetów, historyków, dla młodzieży, a także dla naszych kościołów. W nowym, niebezpiecznym świecie ani Polska, ani Ukraina nie zdołają przetrwać samotnie. Oba nasze narody potrzebują Unii Europejskiej i NATO. Potrzebujemy przyjaciół po jednej i po drugiej stronie Atlantyku. Polska jest w Unii Europejskiej i NATO. Ukraina ma prawo tam być i powinna tam być. Proces akcesyjny powinien przebiegać tak szybko, jak to będzie możliwe. Kijów może liczyć na nasze wsparcie na każdym etapie tego procesu. Chciałabym też przypomnieć o wspólnym apelu 24 parlamentów, w tym Senatu Polski z lutego bieżącego roku do przewodniczącego Izby Reprezentantów USA w sprawie uruchomienia kolejnej transzy amerykańskiej pomocy. Nasze wspólne działanie przyniosło efekt. Ponad 60 miliardów dolarów już zaczyna wspomagać wysiłek obronny armii ukraińskiej. Jesteśmy gotowi z wami współpracować w przyszłości dla osiągania wspólnych celów. Ale przecież nie chodzi wyłącznie o wsparcie NATO i Unii Europejskiej dla Polski i Ukrainy. Chodzi także o to, czego doświadczenia Ukrainy i Polski mogą nauczyć Unię i NATO.
Przede wszystkim Ukraińcy i Polacy mogą pomóc Zachodowi uodpornić się na kremlowskie kłamstwa. Polska nie tylko pokazuje prawdziwe oblicze konfliktu, informuje, kto jest ofiarą, a kto agresorem, a także aktywnie zwalcza dezinformację. Nadchodzący szczyt pokojowy w Szwajcarii powinien być postrzegany przede wszystkim jako wyraz jak najszerszego poparcia dla zasad suwerenności, niepodległości, integralności terytorialnej Ukrainy. Pamiętajmy, że żaden z pokojowych szczytów nie może stać się nowym Monachium. Nigdy, nawet na moment nie wolno zapomnieć, że tylko Ukraina ma mandat, aby decydować o swojej przyszłości. Narzucanie wam jakiejkolwiek stanowiska czy rozwiązania stoi w sprzeczności z zasadą suwerenności narodów i poszanowania ich prawa do samozastanowienia. Szanowni Państwo, w najbliższą niedzielę obchodzimy w Polsce Dzień Matki, a kilka dni później Dzień Dziecka. To nie będzie święto wyłącznie dla polskich matek i dzieci, ale też dla wszystkich matek i dzieci z Ukrainy, które znalazły się w Polsce, znalazły bezpieczny dom. Jesteśmy dumni, że te symboliczne dni będziemy świętować razem. Ale nie możemy zapomnieć o tych matkach, którym zabrano dzieci, wywieziono w nieznanym kierunku. Musimy pamiętać, że tysiące ukraińskich dzieci jest poza swoimi rodzinami. Rosja próbuje odebrać im historię, rodzinę i tożsamość. Dlatego z całego serca życzę wszystkim ukraińskim matkom i wszystkim ukraińskim dzieciom, aby jak najszybciej mogły być razem ze swoimi rodzinami i żyć w wolnej i bezpiecznej Ukrainie. Drodzy przyjaciele, Polska i Ukraina, dwa narody tak bardzo doświadczone przez historię, powinny wspólnie tworzyć przyszłość zjednoczonej Europy. Europy silnej, bezpiecznej i solidarnej. Bo nie będzie bezpiecznej Europy bez wolnej Ukrainy. Niech przesłaniem Niech przesłaniem dla całego demokratycznego świata będą słowa pieśni śpiewanych przez ukraińskich żołnierzy. Zjednoczcie się, bracia, w tej złej godzinie, niech wróg pozna, że my za Ukrainą. Sława Ukrainie! Niech żyje Polska! Dziękuję bardzo. Dziękuję.